Zatem tak wygląda nasze obozowisko. Trzy pałatki, to jest Mateusz. Mateusz, przywitaj się.
Siema.
Cześć, jestem Mateusz.
Cześć, jestem Mateusz.
<laughs> Tam ma swoją jaskinię. Tu jest jaskinia drugiego Mateusza. Poprawia spanie. Tutaj jest moja nora. Tam mamy mini zaplecze kuchenne. Porobiliśmy sobie takie małe stoliczki i kuloczki do siedzenia. Wykraftowaliśmy sobie na deskę do krojenia. Już jest zaolejowana, ale musimy ją jeszcze trochę poprawić. Ale już spełnia swoją funkcję. Co któreś drzewo to jakieś narzędzia wiszą. Tu mamy składzik. Nasza drewutnia. Znowu narzędzia. Także kraftowaliśmy trochę. Mate, jakbyś opowiedział, co tutaj mamy w tym kociołku, bo coś tam upichciłeś.
W kociołku
Kociołek panoramiczny.
herbatkę mamy z żurawinką, cytrynką, rozmarynem, iglakami, skórką z cytryny.
Już ubyło, bo już...
Coś jeszcze tu było?
A dla bardziej zaawansowanych jest jeszcze rum.
Chili.
A, no było, coś było. Dobra, walniemy tu sobie taki mały detal, jak to się robi. To wcale nie na obcych ludzi, to tak po prostu, bo lubimy. Jesteśmy bardzo przyjacielsko nastawieni. Spróbujemy zrobić jakiś kadr z daleka jeszcze. No tam z tyłu hamaczek rozwieszony do chillowania.
A w ogóle nie powiedziałem. Dokładnej lokalizacji może nie zdradzimy, ale jesteśmy rozbici nad rzeką Mała Panew. Mała Panwia? Mała Panew. Nie wiem, czy on będzie tu widać w obiektywie, ale ja ją widzę, jest tutaj. Zaraz obok jesteśmy rozbici. Tu ją lepiej widać. Jesteśmy dosyć dobrze ukryci. Bardzo dobra miejscówka. Zdradzę tylko tyle, że zasoby wody czerpiemy ze źródła, które znajduje się powiedzmy nieopodal. Jak się to źródełko nazywało? Krywałckie?
Chyba Krywałckie coś, no.
Jakoś tak.
To jest Krywałckie.
Jeszcze raz ujęcie na nasze wykraftowane miejsce na rzeczy kuchenne. Miody, zioła, sorry za palec, żurawinka, super do herbatki z igliwiem, petarda. Z biwaku na biwak jesteśmy wyposażeni w coraz to lepsze narzędzia. Tutaj będziemy wkrótce recenzować na stronie taka mała reklama Laplandera piłę Gomboja 300. To właśnie dzięki niej udało się wykraftować jakieś stoliczki, kuloki do siedzenia i dużo opału na bieżąco. Naprawdę, no plus 80 do skilla. Tutaj też będziemy wkrótce recenzować latarnię, którą testujemy. Okazała się bardzo wydajna, niemieckiego producenta. Też ze strony Laplander. A tu, żeby nie być gołosłownym za chwilę z piłą, to pokażemy Wam, ile pnia udało nam się urżnąć. Będziemy jeszcze dolewać wody do tego naparu, czy będziemy go zerować?
Myślę, że możemy wyzerować i ewentualnie nowy zrobić.
Ok.
Właśnie. Pochwal się, co dobrego wcześniej piliście, jak jeszcze nie kręciłem. Co to była za kawa?
To była kawa z nalewką śmietankową. Jako taki dodateczek. No bardzo dobra, bardzo pyszna, słodziutka.
Potwierdzam, poczęstowali chłopaki.
Warto spróbować. Rozgrzewa.
Cukier musi być. I trochę alkoholu. Dobra, a teraz tak bezczelnie przejdę przez środek obozowiska. Dzięki. W zasadzie w ogóle mamy dzień drugi. Niestety jesteśmy tylko na dwie noce, ale udało się z tego dużego pnia urżnąć taki dosyć spory kawałek. Głównie te mebelki kraftowaliśmy właśnie z tego pnia. Czasochłonne. Pień akurat w tym miejscu już jest w miarę suchy. W ogóle piła robiła robotę na średnicy 25 cm. Z drugiej strony widać, że jest trochę bardziej mokry pień, no bo tam gdzieś był korzeń, więc ciągnęło wodę. Natomiast żeby się nie zajechać, to cięliśmy taką jedną średnicę na trzy zmiany. Chłopaki, ile nam to czasu łącznie zajęło, żeby przeciąć ten konar? Jedno cięcie.
Nie wiem, ale trochę to zajęło. Czy jak się naraz jechało, to tak kole 10 minut max?
Łącznie, no.
Mniej trochę. Może mniej nawet.
Do 10 minut na trzy osoby. Natomiast
Może nawet mniej.
jest bardzo gładkie, precyzyjne cięcie. Oczywiście jak gdzieś się tam nie zrobi fuck-upa, bo oczywiście idzie zrobić jakiegoś małego zadziora, ale przeważnie cięcia są idealnie gładziutkie i dzięki temu na przykład udało się wąskiego plastra ukroić i skraftować deskę do krojenia. Także tak to u nas wygląda. Tutaj jeszcze ciekawa rzecz od innego z Mateuszy. Siekiera toporek. Sfokusuje mi. Złapało. To jest ręcznie kuta. W ogóle nie wiadomo, z którego ona jest roku, ale została tu przeprowadzona taka mała renowacja przez Mateusza. Naostrzona.
Trzonek. Weź to potrzymaj, bo nie umiem się ogarnąć z obiektywem. Trzonek też nowy, zakonserwowany. Ile razy to olejem jechałeś?
W zasadzie raz, ale jeszcze wcześniej taką bejcą, coś ala impregnatem.
Mhm.
Dobra.
Nie wiem, czy mi złapie ostrość. Coś tam złapało, ale za dużo nie widać. Także original. Ciekawe, który to rok. No i sznurek dorobiony. Ogólnie, głównie to bawimy się, staramy się bawić w naturalne rzeczy, w takie stricte bushcraftowe. Staramy się unikać jakichś, czasami przynajmniej, najprostszych rozwiązań. I tak oto jak coś robimy czy montujemy, no to głównie bazujemy na najprostszym, zwykłym sznurku jutowym. Taka szpula 100-metrowa. Mateusz, mówiłeś, niecała dycha, nie? No, 9 zł, także naprawdę bardzo konkret, że jeśli chodzi o ten, przydaje się do różnych rzeczy. I co ciekawe, z tego idzie bardzo dobrą zrobić hubkę, kiedy rozpleciemy te sznurki i jeszcze roztrzepiemy je tak jakby na taką drobną włókninę. No jak rozpalaliśmy wczoraj ogień, bo w zasadzie ogień się pali wczoraj od godziny której?
11, 12.
Od około godziny 12 w południe. No zrobiliśmy właśnie taką hubkę z tego sznurka jutowego też trochę i no poszło z krzesiwa od pierwszej iskry. Teraz jaki mamy timing?
16.
Godzina 16, no mieliśmy w nocy przesunięcie czasu, więc że tak powiem, trochę oświetlenie nam się tu dzisiaj pozmieniało. Jeszcze raz, która? 16?
16.
16. Także za chwilę będziemy się brać do robienia jakiegoś, myślę, obiadu. Jeszcze mamy długą noc przed sobą. A właśnie, chłopaki. Najpierw ty, Mate. Opowiedz, jak tam twoja noc minęła? Czy jesteś usatysfakcjonowany z temperatury?
Po stópkach mi wiało.
Po stópkach wiało, słabo zabezpieczone.
Po nóżkach.
Po nóżkach.
Ale źle nie było.
Dobra.
Bo nogi trzymał na zewnątrz.
<laughs> Nad ranem tylko.
Prawda.
A tobie jak minęła nocka?
No, w miarę, w miarę. Poza tym, że nocka z pająkami, z robaczkami, z komarami.
Coś tam narzekałeś, że ci było chłodno?
No i w stópki jednak wiało spod pałatki.
Aha. No dobra, dlatego tutaj już sobie teraz pałatkę zabunkrował. Dla tych, co nie wiedzą, to pałatka to taki prezentowy Płaszcz, powiedzmy, wojskowy i z dwóch takich pałatek idzie zrobić namiot i jest to namiot pałatkowy, który nie posiada podłogi. Dlatego też koniecznie karimata. Tutaj zastosowaliśmy sobie, u Ciebie to będzie dobrze tutaj widać, świeże igliwie pod mogę? Pod karimatę, pod koc. Jeszcze tu widzę alumata. Także to już jest taka spoko, konkretna izolacja jak na takie warunki. Powinno być nieźle. Staraliśmy się rozbić jak najbliżej ogniska, ale w bezpiecznej odległości. No, dzisiaj oszacowaliśmy, że mogliśmy się rozbić o jakieś, ile chłopaki, 30-40 cm bliżej, nie? Żeby lepiej łapać tak jakby ciepło z ogniska, a żeby też nie robić ogromnego ognia, tylko na przykład takie jak jest teraz. Jakbyśmy byli zbliżeni wyjściami z pałatek o te 30-40 cm, to lepiej byśmy akumulowali chyba to ciepło.
No tylko, że teraz jest więcej miejsca tutaj, nie? Jak jesteśmy tutaj.
Coś za coś, nie? Coś za coś.
I tak dalej, a tak to jest ciężko.
A jeszcze wracając do kuchni, to bazujemy głównie, testowaliśmy już też inny rodzaj tutaj konstrukcji, ale doszliśmy chyba dzisiaj do wniosku, że trójnóg się najlepiej sprawdza, bo jest najwięcej opcji konfiguracji z nim w trakcie, jak coś potrzebujemy zrobić. Jeśli chodzi o akurat tutaj moją jaskinię, herbatka jest najważniejsza, z miodem. Jeśli chodzi tutaj o moją jaskinię, to w odróżnieniu od chłopaków złapie mi ostrość, może coś tam złapie. Postanowiłem potestować. Na razie nie mam innej skóry, więc wziąłem baranka. Nie posiadam żadnej karimaty ani alumaty. Jeśli chodzi o izolację od podłoża, to igliwie, tylko też już sprasowane, ale nie będę tu robić żadnych poprawek. Myślę, że wystarcza. Koc WP na dwóch warstwach. Do tego baranek, który tak naprawdę tylko gdzieś tam izoluje mnie do poziomu bioder. No i tyle. Tutaj nie widać, ale akurat posiadam śpiwór z Fjordnasena i tam komfort widzę, że jest. Nie będę teraz tam świecić do namiotu. Plus 1 do plus 1, plus 5 stopni. Coś takiego. Jak na obecny warunek sprawdziło się, miałem nockę komfortową.
Mimo to, że nie do końca byliśmy tak blisko, jakbyśmy chcieli ognia na noc, to całą noc ten ogień trzymaliśmy. Żeby to robić, a nie wychodzić z namiotu, to stosujemy prosty motyw. Z tego, co nam zostanie z zasobów drewna przed samym spaniem, rozkładamy na trzy kubki, tak żeby to mieć w zasięgu ręki przy wyjściu z pałatek. I w zasadzie z pozycji, w której śpimy, jesteśmy w stanie dorzucać to drewno do paleniska. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem przed chwilą, z racji tego, że jesteśmy dosyć mocno odsunięci od tego paleniska, to bardziej pełni to funkcję tylko oświetleniową obozu, ewentualnie odstraszenia potencjalnej zwierzyny. No są momenty, że to ognisko się mocniej zapalało, to faktycznie wtedy akumulowaliśmy jakąś temperaturę, ale to było na chwilę i ten ogień był wtedy naprawdę większy. Pokaż, jak to fajnie tutaj wygląda, bo widzę, że sobie nalałeś. Wygląda to jakoś fajnie.
Wygląda.
Kolorek ma zacny.
Smak jeszcze lepszy.
Ja tego nie łyknę, bo dla mnie to za ostre jest. Bo tam chili było, także też z miodem. Lałeś miód?
Z miodem, dużo miodu.
Dużo miodu. No ja tego nie łyknąłem, niestety nie udało mi się. Jeszcze taka jedna rzecz, bo to sobie też kontrolowaliśmy. Muszę powiedzieć, że prognozy o dziwo się sprawdziły. Średnia z kilku portali nas nie przekłamywała. W dzień mieliśmy około 17-18 stopni. Teraz mamy 11,5, jak widać na załączonym zegarze. I w nocy temperatura spadnie do około 8 stopni. Dzisiaj w poprzednią noc mieliśmy między 6 a 7. Także tak wygląda nasze obozowisko. Tak sobie tutaj odpoczywamy.
Daj kubek. Już jest
Wybraliśmy to miejsce po dosyć długich oględzinach, dyspucie całej. Musieliśmy oszacować, bo było kilka miejsc, które ostatecznie wybrać, co okazało się wcale nie do końca taką oczywistą sprawą. Natomiast Okazało się, że tutaj jesteśmy bardzo dobrze ukryci w tym miejscu. Zasobność w drewno oceniliśmy w skali 10-stopniowej na 10. Jest tu przestrzeń odpowiednia na to, co robimy. Jedyny minus to w zasadzie małe nasłonecznienie. Owszem, było, ale w chwili obecnej słońce już idzie tak nisko w ciągu dnia, że konary drzew, korona tutaj dosyć mocno wygłuszała nam to światło i szybko też robi się zmierzch. Będziemy powoli kończyć. Chłopaki, chcecie coś powiedzieć na do widzenia?
Do widzenia.
<laughs> Okej, dzięki.